Ciężko się na...
O, i to jest stylowa prawdziwego kolarza. Białe buty i białe skarpety.
I właśnie to jest ta napinka.
Co jest napinką?
To co gość mówił.
Ale co jest napinką? Czekaj, czyli jeżeli gość idzie ładnie ubrany, tak po mieście, nie? Czy to oznacza, że on jest od razu napięty?
No. Ja nie wiem, czy on jest napięty, wiem, że...
Bo ja na przykład lubię na rowerze ładnie wyglądać i tyle.
To nie o to chodzi.
No o co chodzi?
Chodzi o to, że...
Ja nie mówię, że na przykład jak ty masz czarne, to że źle wyglądasz.
Znaczy ja na czarne wziąłem, bo tak.
Bo takie miałeś i tyle.
Bo takie miałem pod ręką, ale generalnie nie lubię białych skarpet. Nie?
O, zobacz.
Znaczy na szosy mogą być.
Ładnie, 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 podoba mi się.
O taka może, bo tak to szyba przebija.
Czekaj, muzykę ci O. Możesz mówić.
I mamy kolejną... A, to Kamil mówi.
Jedno i drugie.
Nie, nic niech mówi.
A, o i mamy pozdrowienie od tele YouTube widzów analogowo maila z Bełchatowa od Klaudii i Kuby. Chyć, koniec.
Jedno, co ci, Tomaszu, powiem, to ci powiem, że wyjście na rower w krótkiej koszulce i w krótkich spodenkach to jest it's beautiful, it's piękne.
No. To jest piękna sprawa.
A ty jeździsz w rękawiczkach szosowych, czy nie?
Nie.
Ja zawsze jeżdżę, teraz tylko nie jeżdżę.
Ja nie, bo potem mi ręka brzydko się opala i ja potem idę gdzieś i tak dziwnie ręka wygląda.
Ty, ale bardzo ładnie te koła.
No to koło terka, ale
Beautiful. Ale co?
ja się na nim tak wysoko czuję na tym rowerze. On jakiś taki kobylaszczy jest.
Dlaczego?
No bo to jest MK, to wychodzi 54.
Czyli tak normalnie, dobrze.
Mostek dziewiątka, tak. Ale ja się bardzo wysoko na nim czuję. Dla mnie on jest taki... O, ale wczoraj na Tour de France widziałem.
A nawet na Giro d'Italia.
Na Giro Italia. Sepp Kuss, jak on jechał z górki, wystawił tyłek poza siodełko i ręką do przerzutki gmyrał.
No.
I tak gmyrał, że bateria wypadła.
Co ty gadasz?
No.
No to mogło być ciężko jeździć.
Jakby miał takiego rondo, to by nie wypadła.
Właśnie, bo... O, i już dlaczego mechaniczne biegi są lepsze?
No.
A co powiesz, Tomasz, pod kątem wizualnym na temat tego roweru?
Nie wiem, dla mnie on... Ostatnio właśnie tak rozmyślałem o tym wszystkim i przypomniał mi się komiks Tytus Romek i Atomek.
No.
Jedna książka była tam o kubizmie chyba.
No.
Takie połamane kształty. To dla mnie takie połamane kształty takie, powiem ci, no nie leży mi to. Ja
Dobry.
już Jak w gravelu, tak, w szosie, no nie leży mi ten kształt. Bardzo wysoko siedzę, bardzo wysoka główka tu jest.
Znaczy, trzeba wyjść od jednej rzeczy. Ty masz tarmaka na tą chwilę, czyli rower najbardziej racingowy, jaki tylko w specu jest. Rondo nie występuje w Proturze, nie ma roweru racingowego.
No nie.
Oni postawili na design, na który warto zwrócić uwagę. Rama aero, no spoko, ale bez szału. Widelec dla mnie się bardzo podoba, ale to tak bardzo, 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 ponieważ raz, że ten twin tip z tym kapslem, dwa, że podłużny profil tego widelca, trzy, że zwróć uwagę na mocowanie hamulca.
Ja widziałem, jest od tej strony.
No i co ty powiesz o tym?
Nie wiem, ja jestem sceptyczny do tego.
No i co powiesz o tym mocowaniu?
Nie podoba mi się.
Że jest na wylot zrobione?
Tak.
A dla mnie mega bomba i na co chcę zwrócić uwagę?
Nie, nie, nie.
Zobacz, jak ładnie jest zabudowany hamulec z lewej strony.
Ja widziałem aero, żeby wiatr opływał, tylko
Ale super, smaczne!
dla mnie to tak trochę się krzyżują dwie filozofie. Budować rower aero, do którego wchodzą opony 30, ok, bo wygodnie. A można stawić koła, prąd kopnął.
Teraz w Proturze. No.
A teraz stawiać koła tutaj 650B do rozmiaru 40 chyba 7 i robić z tego Road Plusa.
No. No.
No to takie dla mnie dwie krzyżujące się filozofie odbiegające.
A to teraz ja ci powiem, co według mnie powodowało, że ten rower został stworzony tak, a nie inaczej.
Tu możemy tam w prawo.
Ale tu zaraz jak staniemy, ale tu jest piękny asfalt, co?
Nowy.
Jak po dywanie, jakbyś po dużym pokoju jechał. Jeździłeś kiedyś po dużym pokoju w domu?
Tak. Byłem kiedyś na imprezie u znajomej na Lipowej. Grube imprezy, bo ja po pokoju, po przedpokoju rowerem jeździłem.
Dzień dobry wszystkim ze Studia Ekologicznego. Podoba się dla mnie z tej strony Kamil i Military Zone.
Nie Kamil. Zonę.
Tutaj nie wiem, czy będzie słychać z naszych mikrofonów, ale tam strzelają i to jest pole treningowe dla żołnierzy.
Strzelają. Polygon to się nazywa.
Mamy poligony.
Mamy.
Wszędzie na Podlasiu są poligony. W dzisiejszym odcinku zobaczycie rower, kurczę, butikowy, nietuzinkowy, bo takiej szosówki też nie spotkasz nigdzie tak naprawdę.
Inny. No takiej na pewno nie.
Maja Włoszczowska bardzo chwaliła za design, za jego osiągi i tak dalej. Rondo HVRT, HVRT, ale się czyta HERT, CF2.
Carbon Fiber 2?
Ale rozkminiłeś, gościu, ja nie wiedziałem.
No.
Ale to prawdopodobnie tak. No i wracając do naszej rozmowy, ja chciałem kontynuować, jak to się według mnie wyszło, że on jest taki, a nie inny. Kształty ramy jednemu się podobają, drugiemu nie, dla mnie leżą. Ten cały tylny trójkąt Dla mnie bardzo się podoba i zwróć uwagę też, że w tej szosie masz asymetryczny tylny trójkąt. Nie widziałem za dużo szosówek, które mają asymetryczne tylne trójkąty. Idąc dalej, to co mówiliśmy o widelcu, o jego aerodynamicznej zabudowie przedniego hamulca. Kolejna rzecz, zwróć uwagę, dla mnie osobiście bardzo podobają się odręczne takie podpisy. O tutaj tego pana, Dąbrowski, który projektuje bardzo dużo rzeczy w Rondo.
Ale
I zobacz, że tak samo na hamulcach, wiesz skąd one są? Tam koronacja była teraz niedawno.
z Londynu?
Z Wielkiej Brytanii.
Koła chyba, nie hamulce.
A co powiedziałem hamulce?
No.
To tak mi się chyba rower spodobał, że ten. Ale koła są brytyjskiej firmy Hunt. Też mają takie ładne, odręczne napisy. I teraz idąc dalej. Ten rower został stworzony dla kogoś, kto po pierwsze primo, według mnie, nie chce mieć roweru jak każdy inny. Po drugie primo, chce mieć rower, który designersko wyróżnia się na tle innych, a się na pewno wyróżnia. A trzy, który chce sobie pokombinować z kołami, bo tutaj można włożyć 27,5 na balonie aż do 47, jak mówiłeś, albo w rowerze szosowym mieć aż do...
30.
I tu ciekawostka. Już rok temu na Pro Tourze, jak było Tour de France, ponad połowa zawodników jechała na wiesz jakim balonie?
Z tego, co tam napisali. Jakim?
28. W tym roku podobno jeszcze więcej jeździ.
Tak, bo taka jest tendencja. Generalnie na plus dla mnie tego roweru to jest kolor,
No. No.
siodełko,
Bardzo ładne. W ogóle my San Marco nie mamy w ofercie, ale tak jak widzę jego kształt, to San Marco jakby połączyło te wszystkie takie najnowsze smaczki z tego.
jest wygodne. Owijka na plus, ta, ale wracając,
Trwające. Co ty mówisz? To już plus 1000 do ceny.
dla mnie ta grupa w ogóle to jest druga grupa, bo to jest Rival, wcześniej niżej jest Apex, tak?
No.
Dla mnie, ja wiem, że to nie jest produkt marki Rondo i NS i z tej firmy, tak?
No.
Ale no, dla mnie dotyk tego plastiku, no nie, dla mnie 105 ma dużo lepiej 105 leży w ręku.
Ja ci powiem... Którego?
I jakość wykonania tego plastiku i działania biegów dla mnie w 105 dużo lepiej to działa, tak naprawdę. Rower kosztuje, jest wyceniony na około 17 tysięcy.
Ale czekaj. Rival to jest odpowiednik tak naprawdę czego?
Nie ma odpowiednika, bo Shimano ma więcej grup.
Bo to ani 105, ani Ultegra, bo niżej jest Apex, tu jest Rival.
To Apex, tak.
Ja bym to umieścił pomiędzy 105 a Ultegrą gdzieś. Ale to jeden by umieścił gdzieś indziej.
Rower jest wyceniony na około 17 tysięcy i tak naprawdę
Tomek, to zróbmy inaczej. Ja zrobię takie podsumowanie na plus dla mnie, ty zrobisz na minus. Design, wideł przedni, jego wygląd, sztyca karbonowa, siodło, koła z bardzo ładnie, szybciej jeszcze, szybciej.
Can you ride fast? Tomorrow I will ride incredibly fast.
Z bardzo ładnie tyrkającą piastą. Sram Rival, kurde, no nikt nie robi na Rivalu mechanicznym.
właśnie ja myślę, że jakby tu pan Rondo, jakby tu uderzył w 105,
No.
To szedłby jak woda.
To troszkę...
Ale Rival nie jest zły. Ale jest jeszcze jedna rzecz, na którą
Nie! Tego już nie gramy.
warto zwrócić uwagę. Zobacz, że pancerze też popracowali nad tymi i nie są takie bambuły wielkie, wystające, tylko są już...
Tak, tu są... Nie, ale tu ładnie jest, to jest na pewno plus porobione kable w steróweczkę.
Tak. Tak. Sztyca, która podobno ta dziura też w jakiś sposób poprawia tłumik drgania, no.
Ja wiem, po co jest ta dziura. Wiesz po co? Po to, że jak masz rowera, lampkę możesz włożyć.
Żeby żela włożyć. A nie poprawia coś tam tłumik?
Może i poprawi, ale jak masz sztycę aero, do niektórych ciężko lampki jest za...
No generalnie marketingowo idzie dorobić do tego jeszcze więcej filozofii, no ale pewnie te dwie rzeczy są istotne. Tomek, czy ty widzisz gdzieś minusy tego roweru tak naprawdę? Bo przełożenie on ma jakie? Bo tu jest chyba dość duża kaseta.
11 biegów ma z tyłu.
No, 11,32.
No to 32, aczkolwiek ta specyfikacja można się też odbiegać od co przychodzi w rzeczywistości.
Ale tu mi na tyle dokładnie wygląda.
Na pewno jest męska korba 52-36.
To srogo. To już jest dobrze.
Tak.
Tomek, no ale z minusów tego roweru. No nie podoba ci się za bardzo działanie Rivala, ale to jednemu się podoba, drugiemu się nie podoba.
Coś... No ale to... Nie wiem, mi brakuje czegoś tego w tym rowerze.
Mi absolutnie niczego. Kurde, Tomek, naprawdę fantastyczny rower. Wideł super, rama super, koła super, siodło super, sztyca karbonowa, ładnie pochowane pancerze, polski, mega. I jeszcze jak tyrka ładnie.
No tyrka ładnie, ale...
On ma, Tomek, absolutnie wszystko, żebym mógł go z czystym sumieniem, przynajmniej ja, zarekomendować.
A jak jest zapas, to można...
Jasny gwint!
Gibryda!
Ale jak się złożył!
Ty no ty chyba chory! No boisz, boisz, a teraz jest wysyp. A.
Easy, ale chodzi...
Nie.
Dobra, dawaj, no strzelnica fajnie, no.
No fajnie, ale gdzie ja śpię? Na dworze!
O, nie, to nie.
Co myślałeś? Co? A po co? Komu to potrzebne? Po co? Ile obstawiasz, Tomek, ten bolid waży?
Nie wiem ile waży, wiem, że ma pedały 105. Dawaj szybko, żeby nic nie zaatakowało.
No jakie fajne siodełeczko.
No fajne, fajne.
Ile obstawiasz?
Miałem 9,5. I co?
8700.
Z tymi?
No.
Dobra, masy.
A jak to tyrka?
Tyrka? Ładnie tyrka.
Bardzo ładnie. O. I teraz tu już się robi ciekawie.
Dobra, wychodź szybko. Rondo HVRT. A on dziwny rower i... Na razie pa.
Z racji, że ja wiem, gdzie ty go powiesiłeś, to po raz pierwszy tak bardzo mocno się z tobą nie zgadzam. Przy czym nie ma co ukrywać, rower na tablicę trafił przed jeżdżeniem.
Masz prawo.
Czy ty po jeżdżeniu, po omówieniu, przyjrzeniu się, przestawiłbyś go trochę?
Może ze 3 cm.
Mi się wydaje, że to byłoby rozsądne, bo naprawdę, jeszcze raz podsumowując, siodło, sztyca, rama, wideł, pancerze, owijka, koła.
Ale nie ten. Ja myślę, że...
Tomek, za 17 tysięcy w tej chwili, porównując go do Speca czy do Treka, otrzymujemy ładny, indywidualny produkt i z Polski.
Ale tu ja myślę, można pójść inną drogą, jakby tylko zrobić na 105, bo 105 jest tańsza od Srema, nie?
No.
Rower by troszkę zszedł z ceny, byłby bardzo ciekawą alternatywą dla reszty marek.
Tylko tu warto pomyśleć o jednej rzeczy. 105 jest dla Ciebie bardziej rozpoznawalna. Nie wiem, czy YouTube widzowie nie woleliby Srema. No jeżeli szukamy roweru unikalnego, którego nie ma każdy prawie zawodnik szosowy, to Sram Rival bardzo się wkomponowuje w ten pomysł.
Na pewno na duży plus koła, tak, bo są na straight pullu.
No, chodź go jeszcze potestujemy, idziemy pojeździć.
Ja go tylko nie widzę, jak tu jakieś koszyki dobrać, nie wiem jaki kolor.
No. Czarne. Albo białe, bo ma też wstawki białe. Czarne albo białe.
Może.
Idźmy w klasykę. Klasyka jest zawsze classy. A kierownica jest tutaj przypadkiem?
Jest kierownica tutaj.
Ale czy ona jest płaska?
Nie, jest okrągła.
Nie, to są pancerze, ok.
Jest okrągła, tu są pancerze, tak.
To już byłoby za dużo. Mając na uwagę ceny konkurencyjnych największych marek na świecie,
Na pewno jest to ciekawa...
absolutnie produkt warty rozważenia. Na oponach zwróć nawet, że tu masz Vittorię wsadzone, a nie jakieś tanie paździochy.
No na pewno jest to ciekawa alternatywa dla tych największych graczy na świecie.
700 na 25. No jak wrażenia z jazdy?
On tak jedzie przyjemnie, no jak to rower za tyle, on musi jechać.
No tak, ale są rowery za tyle, które czasami nie jeżdżą. Wiesz, co mam na myśli?
No wiem.
Ale są rowery, które jeżdżą fajniej. Tak normalnie?
Tak.
A weź daj mu ogień na tłoki trochę.
Ja nie mogę do tych biegów się przyzwyczaić.
I tyrka fajnie.
No terka fajnie.
Za tyle pieniędzy te największe firmy nie tyrkają tak. Ale szmkniemy. Dla jasności nie zagrażamy dla ruchu. Jest tu bardzo szeroko, mieszczą się auta.
Jest.
YouTube widzowie, dzięki wielkie, że byliście z nami. Pamiętajcie, dzwonki, bo chcemy i rowery na platformach, i takiego herta też se można zamówić.
Lajki, suby, bo chcemy, bo tak. Tak.
Mamy tylko dwie sztuki, od razu mówię, jedna MK, jedna LK, więc kto pierwszy, ten lepszy. Zapraszamy.